Hejo!
Cześć, słuchajcie, postaramy się jak najszybciej gadać, żeby nie zawracać Wam gitary. Mercedes przyjechał do nas pozakupowo, troszeczkę porysowany, nie było na nim w ogóle hydro. Listwy były lekko wypłowiałe, nie było tragedii, ale ten. To, co sobie klientka zażyczyła, żeby faktycznie wrócił do jakichś tam norm, więc zarysowania, żeby wróciła głębia.
I żeby wróciła głębia koloru. <laughs>
Maska była bardzo porysowana, no z racji tego, że auto jest dosyć sporych rozmiarów i tam jak sięgamy czy coś, to niestety ta gąbka, czy co tam było używane, było dużo rys, prawdopodobnie szczotka.
Albo szczotka. Także zrobiliśmy jednoetapową korektę. Położyliśmy...
Na padach Royal Pads
Dokładnie. No i na sprzęcie oczywiście Flexa.
kombinację próbowaliśmy zrobić dzień wcześniej i była próba, ale po nocy wpadłem z rana i zmieniłem kombinację na troszeczkę inną i generalnie było to wszystko, co widzicie tutaj, jest zrobione na jednej paście. Jednej, jedynej. Chciałem to wykończyć jeszcze inną pastą, ale nie było różnicy, więc szybciutko wróciłem do jednej pasty. Mogę Wam ją pokazać.
A ja może powiem, na jakiej. Jest to Kartek.
Możesz powiedzieć. Kartek. Ja wiem, że to nie jest pasta zbytnio znana i gdzieś tam widziana i tego, ale to jest pasta, powiedzmy, tak prosta, że każdy, kto zaczyna tak naprawdę przygodę z polerowaniem, da sobie nią radę.
Ja najbardziej lubię w tej paście to, że ona się super dociera. Po prostu nie męczysz się z fibrą przy nadmiarze, żeby to ściągać, a ona się banalnie prosto dociera.
No tak, ale to też kwestia wypracowanej tej pasty. No akurat nie dajemy jej tak dużo, jak jakiś tam zawsze jest ten standard 4 groszy czy coś. Tu nie, faktycznie, no bo się zaczyna ciągać i mniej widzimy pod maszyną, co się dzieje.
Ona nawet nie lubi, żeby...
Co jeszcze?
Położyliśmy na to ceramikę z GYEONa Mohsa.
Trzyletnia, bardzo też prosta jest w nakładaniu.
Trzyletnia.
Ktoś powie, że są lepsze.
Lakier jest teraz mega śliski. Odzyskał właśnie tą głębię i hydro jest bajeczka. I co? Zabezpieczyliśmy też plastiki. Powłokę na plastikach, powłoka na oponkach poleciała.
Warto powiedzieć to przede wszystkim, że w trakcie jak ja pracowałem z zewnętrzną stroną tego samochodu, czyli można powiedzieć z body, to Madzia pracowała z wnętrzem.
Tu nie chcę przestawiać kamerki tak naprawdę. Tu wnętrze to jest skórka, w środku przeszycia są Alcantara. Nie były jakoś bardzo, bardzo brudne, tak jak Alcantara, że czasem jest bardzo taka zbita.
Tradycyjnie Mercedes.
Nie, tu nie było tego, ale jest przebonetowana.
Skórka jest wyczyszczona, zaimpregnowana. Tak samo jest z kierownicą.
Kobieta musiała jeździć, bo faktycznie było trochę kremów, nie?
Podłoga została porządnie odkurzona, wytornadorowana <laughs> na różnych tornadorach, na zwykłym i na tym takim podpinanym pod odkurzacz. Wszystkie plasticzki te też zostały wyczyszczone, zaimpregnowane.
Madzia wykleiła też ekrany folią matową.
Są dwa ekranki, znaczy każdy, kto zna Mercedesy, to zna.
Też były ślady, też były na nim ślady po prostu z kremów.
Z kremików, no po prostu, no używa się kremy teraz taka pora roku, że no trzeba.
Z kremów. Ja zawsze się śmieję i tłumaczę, że można przy matowej folii sobie po prostu jeść chipsy w czasie jazdy, ale generalnie odradzam, żeby nam się po tych fotelach nie sypało, nie?
No dokładnie.
Zresztą nie jedzcie chipsów, bo dupa rośnie.
Zabezpieczone jeszcze, znaczy zostały też wnęki klamek i próg.
I tylny próg, parapet, ja zawsze mówię parapet bagażnika.
Próg bagażnika, no jak kto woli.
<laughs> Nie wiem, tu nie wiem, czy będzie widać. On jest wycięty, jak mamy tą listwę wewnętrzną. Tu jeszcze mamy zapas 2 cm dosłownie i za zagięciem tuż przed czujnikami jest wykończenie.
I tak samo wszystkie dywany zostały wyprane.
Fajne dywaniki są tutaj w tych autach, więc bardzo fajnie się to odkurza i pierze.
Bardzo fajne. Mercedes ma fajną podłogę do odkurzania, więc
Nie były bardzo brudne, widocznie tu nie było włożone budowlanka, ale jest przeprane, wyczyszczone, dlatego że zupełnie inaczej przyjmuje zapachy.
no tak, tutaj po takim,
I tak jak pokazywaliśmy już na którymś tam filmiku, jeżeli chcecie zobaczyć tam dla Foena, my napryskujemy po prostu, jeżeli jest głęboko oczyszczona podłoga i wszystko, napryskujemy i nie zostawiamy tego na wierzchu włosa, tylko szczoteczką wczesujemy to do samego spodu.
czyli tak jakby wbijamy w podłogę, w dywaniki.
I uwierzcie, to naprawdę dłużej trzyma. I nie trzeba, bo ten format, który przyjmuje faktycznie Foen, 7 dni i tak dalej, żeby napryskiwać. Tak, oczywiście, że tak, nie? Tylko tu sobie ułatwicie sprawę, nie? Wczesać to głęboko, nie tak czesać na długo, tylko po prostu krótkimi ruchami wczesać między włos do samego spodu.
Przyspieszymy tą sprawę tak naprawdę, można powiedzieć, nie?
Co jeszcze?
No wiadomo, szyby.
To jeszcze wspomnę na...
Na szybie została położona niewidzialna wycieraczka.
Tak jest, niewidzialna wycieraczka Glako.
Glako.
Dlaczego Glako? Dlatego, że to jest Mercedes. Też to tak się o tym nie mówi dużo, ale na szybach Mercedesa zdarza się, że wycieraczka skacze. Były wycieraczki, które po prostu, no, nie ujmując Mercedesowi, były gdzieś troszeczkę jakieś gorsze i te nowe, co są wymieniane, są zupełnie inne, inna jakość gumy i one podskakiwały. Z informacji, której mam od źródła tak naprawdę softa, rozmawiałem z Bartkiem z softa, on mi wytłumaczył, że kładąc Glako, Glako jest na grafenie i on troszeczkę będzie inaczej chodził. Jak weźmiemy sobie DX-a, który jest zrobiony na silikonach, zupełnie inaczej. Faktycznie tu to inaczej się spisuje. Więc jeżeli macie taki problem, nie szukajcie gdzieś tam jakichś problemów czy coś, tylko zastosujcie DX-a. Ja wiem, że on jest krótszy, ale tak naprawdę ja uważam, że nie aż tak bardzo. I pamiętajcie o jednym, wycieraczkę też zaimpregnujcie glakiem, tylko tam nie musicie jej docierać, później zostawcie już to na wycieraczce.
No i jeszcze ta niewidzialna wycieraczka została położona tutaj na całą panoramę na dachu, tak żeby też woda ładnie klientce spływała, nie martwiła się tym, że zostają jakieś krople.
Tak, bo tu przód, próg jest też szkło, wszystko jest szkło, żeby to wyglądało tak.
Tam jest tylko końcówka, jest tak naprawdę takim dachem. <laughs> No i co tutaj jeszcze żeśmy zrobili? No, chyba żeśmy wam wszystko opisali, tak mi się wydaje. Chyba nic nie pominęliśmy.
Tu pewno widzicie, są jeszcze powieszone
A to już tak na wszelki wypadek, po prostu jakby gdzieś tam coś miało.
Workstuff jakiś czas temu wypuścił takie z magnesami po prostu fiberki małe. Dmuchamy na zimne, żeby gdzieś jakaś kropla nie wypadła, bo w trakcie po prostu prac lusterka są poskręcane, bo nie wiem, czy wiecie, jeżeli te lusterka są tak zaprojektowane, że jeżeli je wygniecie w stronę po prostu przodu, to nawet jak woda będzie ściekać czy coś, to nie będzie ściekać Wam na lakier, tylko poza bryłę auta.
Tak, bo je wginamy w różne strony.
Tak to jest wymyślone.
No tutaj po prostu wróciliśmy z tymi <clears throat> lustereczkami i tak na wszelki wypadek.
Pady Royal Pads. Jeszcze raz wrócę i tu poszły te zamkniętokomórkowe, bo mi się tutaj troszeczkę bardziej podobają w tym momencie.
No każdy lakier też innego wymaga, więc tutaj dopasowaliśmy po prostu <clears throat> do stanu lakieru.
No to też tak, zupełnie co innego. Maszyny, no maszyny, kochany Flex.
No nie może być inaczej.
Większość auta, powiem Wam, że ta większość auta całego tyłu tutaj przez te wszystkie zakamarki, te wygięcie, załamanie, to wszystko praktycznie robione było PXE.
Załamania.
Wnęki, znaczy wnęki, większe te połacia na drzwiach, na tym wszystkim to pracowaliśmy na bateryjnej FE. No a maskę, no to niestety, ale sobie wziąłem XCE. To jest maszyna, którą bardzo serdecznie polecam. To jest maszyna, to jest prawdziwe dual action.
Albo stety. <laughs> Albo stety właśnie.
To jest maszyna z wymuszonym ruchem obrotowym. Czyli to nie jest wypadkowa skoku, tylko to jest faktycznie wymuszony silnikiem ruch. Ona ma troszeczkę mniejsze obroty, to jest połączenie rotacji z tą taką DA i to po prostu tworzy taką formę, że ona jest troszeczkę bardziej agresywna, troszeczkę mocniej działa, ale też nie zostawi nam hologramów. Czyli można, jeżeli chodzi o zrobienie szybkiego one stepa na jakimś aucie, to ciężko było mi się tak naprawdę przekonać do tej maszyny. Miałem opory straszne, ale jak już faktycznie na niej popracowałem i przestałem z nią walczyć, tylko poszedłem po prostu po jej ruchach, to teraz po prostu ona płynie. Po prostu płynie po aucie.
No a tradycyjnie wnęki klamek poleciały na wężu, FS-ie.
Tak, na wężu dopinanym też bardzo fajna rzecz. Wiem, kto sobie kupi.
To może nie zdradzaj, bo to będzie <laughs> niespodzianka.
Nie będę zdradzał, ale on w tajemnicy się dowiedział, że dostanie prezent.
Może jeszcze tylko wspomnę, że całe wnętrze, bo nie powiedziałam, pracowałam na kosmetykach firmy Frontline, więc tutaj też serdecznie polecamy. I no naprawdę bardzo, bardzo fajne kosmetyki. Fajnie się na nich robi. Co do czyszczenia skórek, to nałożenie, zabezpieczenie może tak, jest też banalnie proste i bardzo fajnie, szybko odparowuje i jest wykończenie matowe, takie jakie powinno być, bo wiem, że są takie produkty, które satynkę, ale to my wolimy maty we wszystkim, <laughs> że tak powiem.
No, czasem się nie da zrobić matu, ale tu akurat się da.
Nie no, w Mercedesie mat jak najbardziej wskazany, więc tutaj pozdrawiamy Kubę.
Wiem, co gadacie, kurwa, chodzę, jakbym miał, kurwa, ADHD. Nie, po prostu, wiecie co, 3 dni na kolanach przy tym aucie, na wózkach siedzieliśmy.
Nosi nas troszkę i czekamy na reakcję klientki, nie? Bo to tak naprawdę jeszcze chwila, moment i podjedzie po autko. Więc tutaj ostatnim rzutem na taśmę robimy nagranie.
Często się zdarza, że są poniszczone te aluminiowe te progi, kurwa, w tych samochodach.
Bardzo często się zdarza, więc dbajcie o to. Tu jest, one się bardzo fajnie domyły, doczyściły i one są w tej chwili zaimpregnowane razem z tymi gumkami.
Nie, że tak powiem, ktoś dbał też o to, pilnował tego, żeby...
Ja wiem, że one są tylko formą tak jakby wizualną, ale właśnie dlatego, że wizualną, no to utrzymywać trzeba w jakiejś takiej ładzie. Nie wiem, co Wam tu jeszcze powiedzieć ciekawego, co się odbyło w tym aucie. Chyba nic.
No nie, no praktycznie jest wszystko. Boczne szyby zostały potraktowane płynem z dodatkiem niewidzialnej wycieraczki. Tutaj niewidzialna wycieraczka na boczne szyby nie szła, więc to też to przez jakiś czas tam będzie działało fajnie.
A jeszcze Wam powiem o rejestracji. Wiecie, że się przypieprzyłem kiedyś do tych, którzy sprzedają auta i jak montują rejestrację. I tu grupa Wróbel, Mercedes, szacun totalny. Wiecie co? No, znaczy to, że Mercedes ma te odbojniki, to wszystko, gdzie montuje się tą tabliczkę rejestracyjną, żeby nie miała kontaktu z blachą i wycierała nam jakieś tam porysowania czy coś, to jest jedno. Ale wiecie co? Te ramki przymocowane były na blachowkręty. I wiecie co? One były w kolorze lakieru.
Można? Można.
Normalnie czarne, oksydowane, może nie, może daleko, za daleko powiedziałem lakieru. Były po prostu w kolorze czarnym. Oksydowane, czarne śrubki, żeby nie było totalnej wiochy. Więc tu no szacun bardzo duży za to. Niby taki szczegół, ale to jednak klient tego może nie widzi, ale czy no widzi przy rejestracji, o ile sam to rejestruje, to widzi, że to
Ale my rozbierając auto widzimy wszystko po prostu. I takie szczegóły nas troszeczkę w oczy kolą.
tak. No tu była taka malutka buba na prawych drzwiach, znaczy prawych, przednich pasażera, bo albo te stało auto gdzieś przy lakierniku, albo gdzieś tu delikatna była jakaś naprawka, bo drzwi były całe w odkurzu. Więc tu troszkę pozgrzytało, ale zeszło wszystko bez bólu. Wiecie co, samo cięcie tego lakieru, były miejsca, gdzie mówię, ja pierdzielę, bez papieru się nie obejdziemy, bez kowaksa, ale o dziwo, tu nawet zginęły te takie gdzieś tam odbicia po robalach czy coś, gdzie są często wgryzione właśnie w tych czarnych. To wszystko poszło. Nic nie zostało.
Jest troszeczkę rys, takich już naprawdę głębokich, ale zważywszy na to, że to auto będzie pracowało, zostawmy sobie po prostu ten, tak,
No głębokich to już no będzie używane, normalnie używane. To nie będzie auto na niedzielę, tylko używane.
nie robimy, zostawmy sobie bufor taki na to, żeby to auto, załóżmy gdzieś tam przy jakimś końcu tej ceramiki znowu można było doprowadzić do porządku i znowu je przepolerować, znowu pokryć ceramiką. Nie wiem, Madzia, coś masz?
Nie no, chyba myślę, że powiedzieliśmy o wszystkim. Nie wiem, jeżeli macie jakieś pytania, może coś Was interesuje, to napiszcie w komentarzu.
Gadamy, pieprzymy bzdury, wysłuchacie, mam nadzieję.
Oczywiście tradycyjnie, jak to się mówi, jak wszyscy mówią, zaobserwujcie, zasubskrybujcie nasz kanał. Zostawcie jakieś serduszko po sobie.
Nie to jest naszym celem, zawsze powtarzamy, my się bawimy detailingiem. Jeżeli ktoś ma ochotę...
Ale to nic na siłę, po prostu.
Słuchajcie, ja wiem, że to parę tysięcy kosztuje zrobienie takiego auta, ale tu propozycja nasza. Jeżeli ktoś chce i ma taką zajawkę, nie ma problemu, żeby przyszedł do nas na kurs czy wnętrza, czy polerowania i w tym się po prostu wrzuci w sposób nakładania powłok i tego wszystkiego. I albo sobie sam zrobi, albo z kolegami przy piwie w garażu.
Nie, ale tak na serio naprawdę. Zapraszamy też na szkolenia do nas.
Nie ma problemu. Indywidualnie oczywiście, nie bierzemy grupowo, bo grupowo to można co innego, nie będę tutaj wchodził w szczegóły.
Nie, u nas są tylko indywidualne, po prostu można...
Indywidualnie bierzemy maksymalnie dwie osoby, tak żebyśmy mogli podejść. Ja chcę stać na plecach i pilnować, nie, znaczy nie pilnować, czy ktoś zrobi dobrze, bo trzeba mieć świadomość taką, że to nie jest tak, że ktoś robi dobrze albo źle.
Znaczy być skupionym po prostu na... Tak, być skupionym na kursancie.
Bo każdy robi inaczej, każdy ma swój sposób. Ważne jest to, żeby efekt był zadowalający.
Wow! <laughs> Efekt wow, oczywiście.
Zadowalający, no.
My chcemy po prostu być i widzieć, co kursant robi i na bieżąco z nim.
Tak. Wyłapać błędy, które są robione przez kogoś i żeby w przyszłości, wiecie, że kosmetyki to wszystko takie naprawdę stricte detailingowe nie są tanie i uczyć się kupując czy ucząc się na błędach, to zdecydowanie za dużo kosztuje.
Tak, dokładnie. O, przypomniało mi się, co jeszcze nie powiedzieliśmy, że ozonowanie.
A ozonowanie?
Ozonowanie u nas przy takim pakiecie full jest gratis do usługi zawsze.
My ozonujemy, robiąc auto we wnętrzu, my ozonujemy to auto oczywiście z wielu względów. Po pierwsze, auto jest kupione jako używane i klient nie wie, co poprzednik robił w tym aucie, więc zadbajmy o to, żeby tam było sterylnie. Jak ktoś kupuje auto, niech tam wnosi swoje bakterie.
Auto jest ozonowane i tu apel do tych, bo często słyszymy, że ozonowanie, maszynka do środka jest ozonowana. Nie. Uważajcie, dlatego że złe ozonowanie może Wam, jak poczytacie o ozonowaniu, słuchajcie, my ozonujemy długo, długo i ozonujemy sklepy, firmy, hale, domy i to wszystko. Są pewne rzeczy, których nie możemy ozonować. Albo nie ozonować na przykład za mocno. Kupić maszynkę słabą jest totalnie bezsensem, albo oszukaną. Że my myślimy, że mamy ozonator, a mamy tylko coś, co przypomina zapach ozonu i nie zozonujemy tego skutecznie.
Tak. Jakąś puszkę <laughs> po prostu, nic więcej.
Tak, ozonowaniem można zrobić, wiecie jaką bubę? Madzia kiedyś nagrywała filmik, my byliśmy w pomieszczeniu, gdzie musieliśmy bardzo mocno zozonować i wykorzystaliśmy to do tego, żeby tak, skórzane szpileczki i te szpileczki są w śmieciach, dlatego że nie dało się ich po prostu, one stwardniały, zaczęła skóra.
Zostawiłam tam swoje szpilki skórzane. Ta skóra zesztywniała, nawet bym powiedziała. Ona była po prostu... trzeszczała, jak się tylko ją próbowało rozruszać. Nic się z nią nie zrobiło.
Drugim naszym po prostu jakimś tam podejściem do tego próbowaliśmy to odkręcić, czyli zastosowaliśmy różnego rodzaju kosmetyki i tak dalej. Ni cholery, nie daje rady. Więc to, co możecie zrobić, zniszczyć skórę i ozonowanie jest szkodliwe dla bardzo czułej elektroniki. Czyli auta naszpikowane elektroniką, a szczególnie powiedzmy elektryki czy coś, no trzeba troszeczkę inaczej ozonować. Poza tym też było takie, że skóra jest bardzo łatwa w wprowadzeniu, bo jak sobie przytrzemy szmatką z wodą, mamy ją czystą. Wiecie, że nie, więc jak te skóry przez lata są już w jakimś stopniu podniszczone i tu z ozonowaniem też możemy źle podejść, a często jest tak, że włącz ozonator na mocno, bo tam bardzo jest stare auto i jest kiepski zapach. No to właśnie dobiliśmy skórę. Więc ja wiem, że tego klient nie wyczuje w pierwszym momencie, ale to szukanie ten klient nie wróci, bo po pewnym czasie wyjdzie, że faktycznie jest skóra zniszczona.
Ale wszystkich szczegółów nie zdradzaj, bo zapraszamy na szkolenie z ozonowania.
Nie, nie.
<laughs> Więc
Tak, można do nas przyjechać na szkolenie, pokażemy coś tego.
pokażemy, na jakim sprzęcie my pracujemy. Mamy tych ozonatorów kilkanaście, można powiedzieć. Paręnaście, więc
No, można by było reklamować tak naprawdę, ale to jest firma, która no, nie wymaga tego tak naprawdę. My pracujemy od lat na tych ozonatorach.
my pracujemy po prostu na niemieckim sprzęcie.
Polecamy im wszystkim przyjaciołom i wielokrotnie, będąc nawet na jakichś spotkaniach czy coś i jak się zaczynała gadka, to
Awaryjny ze samochodu i szybkie szkolonko, nie?
Awaryjny czasem jest w bagażniku i szybkie szkolenie, jak to wygląda, żeby się tego nie bać.
Ale...
Tak. Dobra, nie przeciągamy z tym ozonowaniem, to możecie do nas pisać i tak dalej.
No w ogóle, jeżeli macie jakiś, chcecie o coś zapytać, a o czymś żeśmy nie powiedzieli na przykład, to piszcie do nas.
Śmiało, bez przysłowiowego kija w dupie.
Bez... Dokładnie.
Z nami można rozmawiać o wszystkim i wszędzie. Coś chcesz, stara, dodać?
Nie no, myślę, że chyba wszystko żeśmy powiedzieli, więc nie będziemy przedłużać, żeby ten filmik nie trwał.
Nie będziemy zabierać czasu, bo klientka chyba zaciera już ręce, nogi, żeby tylko przyjechać.
<laughs> Tak, dokładnie. Rączki, tak, dokładnie.
I z tego co wiem, to gdzieś jakąś chyba trasę sobie robi teraz. Albo była?
Nie wiem, czy uda ci się wyciągnąć i po prostu tak objechać, czy tak nie za bardzo, nie?
Wiecie co? Tak, zróbmy jeszcze tak.
Wyciągnąć kamerkę tak, żeby...
Ja wyciągnę kamerkę, z Wami się już praktycznie pożegnam, czyli mnie już nie będziecie widzieć.
Pa! Dokładnie.
A tu Madzia Wam jeszcze
Czekaj, ja może tylko wezmę sobie, bo nie chcę już dotykać, a rękawiczek nie mam. Po prostu pokażę wam wnętrze.
wnętrze wygląda w ten sposób. Ekranik i ten, a ten oklejamy, żeby były takie same, żeby ładnie to wyglądało. Co do zapachu, czujecie?
To już chyba...
No pewnie, że nie czujecie.
Tak.
Słuchajcie, w środku jest...
<laughs> Pokazać jeszcze...
Nie, z tyłu możemy nie pokazywać.
Dobra.
W środku jest napryskane foenem oczywiście, karbonem.
Karbonem. Oczywiście. <laughs>
Bardzo pasuje ten zapach do tego typu aut. I tu jeszcze Wam zdradzę taki malutki tip, ponieważ auto było robione skóry, bardzo fajnym wypełnieniem tego wszystkiego jest ten zapach od Swaga.
No tak, Waldi go po prostu uwielbiam.
Nie wiem, widać, widać. Wiecie co? Tak jak jest nazwa, elegant. Faktycznie bardzo elegancko pachnie w aucie. Foen to jest ten. Foen Carbon, też bardzo Wam polecam.
Ja jeszcze muszę pododać. Jest tak śliski, że po prostu...
Madzia ma takie zboczenie, wiecie, że zanim zawsze szukamy jeszcze, znaczy nie szukamy, Madzia szuka jeszcze, co można by było zrobić, co się stało.
Tak. Ostatniego pyłka.
No dobra, słuchajcie, nie przyciągamy, bo nawet widzę, mamy 8% na kamerze.
Tak wiesz. Czyli ja się z wami żegnam. Do następnego.
Polecamy się każdemu. Jeszcze raz Wam przypomnę, bo jesteśmy studiem powiązanym leciutko partnerskim z Royal Padsem, więc pady Royal Pads.
Partnerskim.
To już taki, wiecie, ukryta reklama, nie? Ja Wam tego nie pokazuję normalnie, tylko Wam pokazuję normalnie.
Tak.
Tu macie flexy. Tu macie. Tu macie madzie, madzie, madzie.
Macie. Nie, tutaj macie foeny, może tak, bo jeszcze pokaż
Tu macie Foenę. O, jeszcze Wam pokażę.
foeny, frontline, przepraszam.
Frontline, mówię, idę i...
<laughs> Frontline, na których się...
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, tu. Tu są frontline i tu są jeszcze w starej szacie. Tu są w nowej.
Ale w jednej i w drugiej są mega produkty po prostu.
Jeszcze Wam zareklamuję bardzo fajnym woskiem od Foena. Tfu, Foena, kurwa, żeś mi wbiła. Z Frontline'a bardzo fajny jest wosk. Jak będziecie ciekawi, do takiej lekko zmęczonej skóry bardzo się przydaje w pewnej kwestii, ale to już może kiedy indziej.
Wprawdzie kiedyś żeśmy chyba pokazywali nawet dokładnie, ale...
No. Dobra. Widzicie od zaplecza teraz, jak to wygląda. Stoi stojaczek, na który stoi. Dobra, słuchajcie, nie przeciągam, nie zabieram wam czasu. Dzięki, że oglądaliście do końca. Do zobaczenia.
Miłego, pa!
Pa!